Gloir en art feai.
By, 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 by. Coś na czerwono się świeci? Eee... Czemu to świeci mi się na czerwono? Dobra, nie wiem. A, jestem przeciążony z jakiegoś powodu. Eee, ba... Hmm. Nie, nie jestem przeciążony ciężkiej cholery, o co chodzi? No cóż. Przejdę się do em Emiliego. I zobaczymy co.
Venar, Tvegledyven, Esse ten Wathern, Geralt.
No kurwa, co ty? Kto by pomyślał?
Nente mire detre.
He. Po ludzku nie można? Ech, to była sala, w której kiedyś siedział Foltest w jedynce.
Wasza cesarska mość.
Wiedźminie, co cię sprowadza?
Udało mi się ustalić, gdzie jest Ciri.
Nareszcie. Już zaczynałem wątpić, czy dobrze zrobiłem, zwracając się do ciebie. Przywieź ją niezwłocznie.
Ścigają Dziki Gon. Bezpieczna będzie tylko w Kaer Morhen.
To nie była propozycja, tylko polecenie. Potrafię bronić własnej córki.
Nie wątpię, gdyby chodziło o zwykłych wrogów, ale Dziki Gon to co innego.
Wydanie mu bitwy tutaj naraziłoby całą Wyzimę. Setki niewinnych istnień.
Kaer Morhen jest na odludziu i tam twoje wojsko bardziej by nam pomogło.
Hmm. Zgoda. Poślę z tobą chorągiew, ale mam warunek. Dowodził będzie generał Voorhis.
Nie mogę się na to zgodzić.
A ja nie oddam wojska pod dowództwo Wiedźminowi.
W takim razie zdaje się, że nie dojdziemy do porozumienia. Wybacz, wasza wysokość, że zająłem twój czas.
Przyprowadź mi Ciri.
Tak, o ile się zgodzi.
I całe szczęście, że nie jestem mu nic krewny.
Sege natuwe.
Zależy, z kim stajesz. No, zobaczymy. Najpierw pozbędę się w większości złomu, skoro niby jestem przeciążony. Podejrzewam, że jest to z tego tytułu. Tak. Podejrzewam, że to jest z tego tytułu, że nie mam tutaj konia. I nie liczą się jakby te sakwy, które ma u boku, ale no, no. Jeszcze się okaże. Po drodze do zamku Kracha powinienem być w stanie e, znaleźć jakiś sklepik. B, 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 B. Mm. Gdzieś tu ktoś był. Przynajmniej tak mi się wydaje. Alchemik. Ach, jeszcze nie zwiedziłem tak dużo Skellige. Dobra. Przejrzę Skellige. Tutaj też nie mogę. O, mogę biegać, całe szczęście. Dobra, widzę, że mam nowe zadanie.
No, prawie płasko.
Tutaj.
Temu, że jak dostaniesz w brzuch i się te śledzie z flakami wymieszają, to już się nie
Okej. Aha. Okej. Rany. Eee... Dobra.
Wolmer dobrze mówi. Przed rajdem nie można ani za dużo wypić, ani zjeść. A takie coś zatonie przy pierwszym sztormie.
Dobra, mam trochę nowych zadań.
Wyjdą, jest od dzisiaj twoi. Uważaj na zbójów, co się kręcą po górach.
Wściekłe pieśni Skellige? Jak tego nie zacząłem już? Hmm. Spróbuję sprzedać trochę złomu tutaj.
Witaj, jestem Geralt.
Wiedźmin zwany Białym Wilkiem, wiem. Już zdążyli cię tu obgadać. Szukasz wolnego miejsca przy stole?
Dam sobie radę, na razie chciałem porozmawiać. To co tak przyjemnie pachnie?
Mogę coś sprzedawać poza rzeczami, których nie chcę sprzedawać? Nie. Ale, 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 ale ma karty. Żyłek ziemi, dziękuję. Eee, o. Edwin Black Glass, dawaj. Pożoga. Uhuhu. Poroniec. A, to teraz mogę właśnie zacząć znowu grać w Gwinta.
Dzięki za poświęconą chwilę.
Będę musiał zmodyfikować jeszcze najpierw swoją e, talię. <laughs> Dobrze, lubię Gwinta. Ale to, że wszyscy mi pożogę poza mną, było naprawdę irytujące. Dobra. Um... B D, B D, B.
Dla przyjaciół mamy serce.
Dobra.
Nie od posmarowali?
Nam, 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 nam.
Co, bohaterze?
Czekaj, czekaj, czekaj. Tędy? A tak, muszę jeszcze trochę większe kółko zrobić. Dobra, to po prostu użyję sobie drogowskazu i polecę tam od razu. Nawet człowiek nie czuje, jak mu się rymuje. Dobra, Geralt, lecimy.
Moja mała Lorgo ma jutro urodziny, a ja nie wiem co jej. Dla przyjaciół mamy serce, a dla wrogów topór.
Wow, ale fajny miecz.
A... Tędy? Nie. Jak ja mam tam do cholery wejść?
Mieliśmy przybysza z kontynentu.
To są schody na górę? Są. Dobra, może tędy.
Kate chwacki gość.
Ta, jest. Dobra.
Czarny wyrwał mu serce. Podobno jeszcze biło, jak się w nie...
Wasza królewska mość, czy zechcesz zamienić ze mną słowo?
Geralt, daj spokój. Jestem tą samą dziewczyną, co wcześniej. Poza tytułem nic się nie zmieniło.
Mam delikatną sprawę. Chcę cię prosić o pomoc.
O co chodzi?
Krach wspomniał ci o Ciri, prawda?
Znalazłeś ją?
Jeszcze nie, ale jestem o krok. Problem w tym, że gdy ją znajdę, dziki gon może nas szybko namierzyć. Dlatego chcę z nią pojechać do Kaer Morhen i tam wydać im bitwę. Szukam sojuszników.
Hmm, ja nie mogę teraz opuścić wysp, ale dam ci mojego najlepszego wojownika. Hjalmara.
Zgodzi się?
O, na pewno. I jeszcze ucieszy. Przecież go znasz.
Fakt. Dziękuję.
Mam nadzieję, że przyda wam się jego pomoc. Powodzenia.
Okej. To teraz sobie pogadam z Hjalmarem.
Za bary, ale wolę solidny toporek.
Nie wiem.
Bohater się zesrał.
Kurde.
Historię żeś wymyślił.
Co tam, Geralt?
Dziki Gon szykuje się do ataku na Kaer Morhen. Potrzebuję twojej pomocy.
Upiory zaatakują wasze wiedźmińskie siedliszcze? Jesteś przyjacielem mego rodu i nie mogę ci odmówić. Szczególnie, że jeszcze żaden an Craite nie wsławił się walką z takim nieprzyjacielem. Wyruszam natychmiast.
Dzięki. Nie zapomnę ci tego.
To było szybkie. Eee, tak. Teraz trzeba pogadać z Crachem.
Złapał więc pierwszy bestię za bary, a ten jak go nie ściśnie.
Mm, teraz ja mam znaleźć Cracha.
Psu, ten dorsz był chyba nieświeży.
Eee, Harry Potter pa!
A rano wstał bez stęknięcia i poszedł do polu.
A tak, się w Sora.
Wygląda na takiego, co przypłynął się modlić.
No, no co ty? Po czym poznałaś?
Wygląda mężnie. Nie to, co ten mój ladaco swe.
Niech topór twój nigdy...
Dzięki.
Powiem ci, Geralt, że po tym jak wspólnie z Hjalmarem pokonaliście lodowego giganta, jesteś dla mnie jak jeden z nas.
Wyglądam na mieszkańca Skellige?
Masz serce, an Craite.
Brzmi tak, jakbym miał serce na skrzynce, a propos crates. Ale lepiej tego nie mówić.
To dość delikatna sprawa. Chcę cię prosić o wielką przysługę.
Mów, przyjacielu.
Wiem, gdzie jest Ciri, ale wiem też, że kiedy do niej dotrę, Dziki Gon natychmiast się o tym dowie. Będą nas ścigać, zaatakują nas, a my będziemy musieli odpowiedzieć siłą. Mogę na ciebie liczyć?
Najpierw czarni, teraz upiory. Cóż, co robić? Przywieź ją tutaj, a wydamy im bitwę.
Wspomniałeś coś o Nilfgaardczykach.
Ostatnio widujemy coraz więcej okrętów ze znakiem słońca na żaglu. Nie pojmaliśmy jeszcze nikogo z ich załogi, ale tylko głupiec nie zorientowałby się, że coś szykują. Ale bez obaw. Przegnamy i czarnych, i dziki gon. Dwie pieczenie na jednym ogniu. <laughs> W Kaer Trolde Ciri będzie bezpieczna.
Nie mogę narażać twoich ludzi. W grę wchodzi tylko Kaer Morhen.
Kaer Morhen jest setki mil stąd. Przeprawa wojska zajęłaby tygodnie. Nie mówiąc już o tym, że odsłoniłbym wyspy na ciosy Nilfgaardu. Geralt, wybacz, ale nie mogę tego zrobić.
Rozumiem. W takim razie nie zabieram ci czasu. Bywaj.
Zaczekaj! Nie zostawię cię tak całkiem bez pomocy. Chodź ze mną.
Piękna robota, masz zdolnego kowala.
Nie ja, król Erlend an Craite.
Erlend Kamienna Pięść? Czyli to jest ostrze zimy? Myślałem, że nie istnieje.
Kuty w Mahakamie, hartowany w smoczym ogniu. Należał do rodu an Craite od stuleci. A teraz należy do ciebie.
Wow, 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 wow.
Nie mogę tego przyjąć.
Możesz i musisz. Pozwól mi zrobić choć tyle.
Jeśli tak stawiasz sprawę, dzięki.
Niech ci dobrze służy. Poślij te upiory tam, skąd przybyły.
Taki mam zamiar. Bywaj.
Aż przez ten miecz zobaczę. Eee, to, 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 to. Jest kurde słabszy niż moja obecna broń. Mm. czterdzieści przebicia pancerza. Mm, no, chyba jednak tak to założę. Będę musiał tylko wydobyć swaróg z tego poprzedniego.
Potem wszystko zapił winem.
Dobra, na czym to ja?
A rano wstał bez stęknięcia i poszedł na polowanie.
A... Jeszcze myszobór.
Mój to mówił, że ludzie z kontynentu to
Gdzie jest myszobór? Uuu, tak, przy dębie.
kocie głowy. A ty masz tylko kocie oczy.
Przyłączamy się do tej wyprawy, czy nie?
Nie wkur...
Raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Tędy? Tędy.
Jeden z naszych chciał ubić tego skurwysyna Markwarta. Tylko na niego potwór spojrzał, a bohater tak uciekł.
Dobra.
Obrażasz mnie.
No nic dziwnego, że są obrażone, bo żebym dał ciała w jednym miejscu, ale nieważne. Woohoo!
Tej nocy go w tawernie widziano schlanego jak Ten
I najlepsza broń na nich.
Eee. Logos, logos, co z ciebie wyrosło. Dobra, czas zdębieć. Zobaczymy, co mi mi, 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 mi szobór powie. Dobra. Eee, what? Aha, tak, są tu jaskinie na dole.
Ej, to Krach kazał swemu synowi giganta, no, ubić. Krzyczał, <laughs> żeby z głowy potwora nie ma co do domu wracać. Może to i prawda.
No i wrócił.
Możemy porozmawiać?
Wow.
Dziki Gon niedługo zaatakuje Kaer Morhen. Potrzebuję twojej pomocy.
Dziki Gon? Jesteś tego pewien? Czyli znalazłeś Ciri.
Wiem, gdzie jej szukać. I wiem, że gdy ją znajdę, Dziki Gon natychmiast się o tym dowie.
Rozumiem. Zaraz zacznę się pakować i najdalej jutro ruszam w drogę.
Dziękuję.
Wspaniale.
Nie masz za co. Wychowywałem tę dziewczynę i nadal jestem za nią odpowiedzialny. Do zobaczenia w Kaer Morhen.
A, miło mieć gości, którzy, na których da się liczyć. Dobra. No teraz trzeba pogadać z Zoltanem. Przy okazji zapytam się, co z e, ukochaną naszego ulubionego barda. Eee, mapa świata. Mm. What? Ech, dobra, no co na rynek. Nie pamiętam, gdzie był teatr.
Ale zacina.
Dobra, lecimy.
Dopiero sopranie wywiedźmiła.
Pechowo! Pardon? Eee.
A nie zanosiło się.
Nigdy nie wiesz, co cię spotka.
Widzicie tę mordę? Też taki czas się do karczmy.
O co czarownic tutaj? The fuck?
Zoltan?
No?
Wiem, gdzie jest Ciri.
No to co tu jeszcze robimy? Jedźmy po nią.
Ja pojadę. Dla ciebie mam inne zadanie. Chcę, żebyś wyruszył do Kaer Morhen. Tam przywiozę Ciri. Niedługo potem możemy się spodziewać ataku Dzikiego Gonu i twój topór bardzo by nam się przydał.
Możesz liczyć na mnie i na mój topór.
Dzięki, widzimy się na miejscu. Vesemir, Eskel i Lambert już tam są.
Lubię aluzję w grach Wiedźmin do Władcy Pierścieni. Dobra, gdzie jest Jaskier? A, tu jest.
Jaskier, masz chwilę?
Dla ciebie zawsze.
Mm. A.
Mam na zbyciu portret hierarchy Hemmelfarta. Chcesz?
No pewnie! To od tych malarzy niziołków?
Tak.
Bosko. Zawieszę go w szałwi i rozmarynie. Na wypadek, gdybyśmy mieli kontrolę Straży Świątynnej.
Spotkałem Molly. Pozdrawia cię.
Molly? Jaka Molly?
Ta, której obiecałeś pokazać swoją kolekcję motyli.
A, tak, już kojarzę.
Kolekcja motyli. Spodziewałem się po tobie więcej inwencji.
Molly nie potrzebowała inwencji, tylko atencji. Takie szare, przeciętne dziewczę, ale wystarczyło się do niej uśmiechnąć i zamieniała się w wulkan namiętności.
Do zobaczenia.
Mm, oczywiście gdzie zalega? Chyba na górze. Le, le, le. Eee... Za cholerę nie pamiętam, gdzie ona była. Jeszcze wyższe piętro? Hmm. Dobra, trudno. Nie da się zapytać o stan, trudno. Lecimy. Już tam. Uhu. Okej. Tutaj też nie ma. Dobra. Z tej strony nie mam co gadać tak naprawdę. Ale żeby było ogarnięte. Podejrzewam, że i tak na mnie włoży lachę.
Chyba zeszczałem w gacie.
Eh. Co nie zatroskanego? Przecież to już go zarżnąłem. Tyle trosk. Tak mało czasu. Nie tędy, tędy. Nie wiem, czy dobrze robię. Dobrze zrobiłem, okej.
Tego.
Okay.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Miałem wątpliwości, czy się do ciebie zwrócić. Ale co tam? Potrzebuję pomocy.
O, ty potrzebujesz mojej pomocy? A to ciekawe. Mów.
Wiem, że niedługo Dziki Gon zaatakuje Kaer Morhen. Szukam osób i środków, które pomogą nam się obronić.
Dziki Gon. No, <laughs> nie mów mi, że wierzysz w te brednie.
To nie brednie. Przekonałem się o tym dość boleśnie na własnej skórze.
Hmm. Wybacz, ale mam teraz własne problemy. Ciągle nie odzyskałem mojej zguby, a twoja pomoc zdała się psu na budę. Nie jestem ci nic winien.
Hmm. Dokładnie. Zapytać nie zaszkodziło. Eee, przemieniłem drzwi?
To trzeci pokraka.
Tak. Dobra, to teraz... E, gdzie jest najbliższy drogowskaz? Hmm, blisko. Do rynku, a potem do Rosza. Ech. Czas zagarnąć naszych kochanych ornitologów. To są co? Aha, wyścigi chyba. Jazda.
Prawda, żeś kiedyś królów mordował z naszym dowódcą?
Nie do końca, ale jak tam chcesz.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Potrzebuję twojej pomocy w Kaer Morhen. Przywiozę tam Ciri, a Dziki Gon zjawi się pewnie niedługo potem.
Nie odwróciłeś się ode mnie, gdy byłem w potrzebie i zamierzam odpłacić się tym samym.
Dzięki. Twoje umiejętności bardzo nam się przydadzą.
Zastanowię się, czy brać ze sobą Wes. W każdym razie do zobaczenia w Kaer Morhen.
Mhm.
Tylko Wiedźmina w tej ferajnie brakowało.
Właśnie o to chodzi, że do końca... Nie do końca brakowało.
Wiedźmin to się nie może ospą zarazić.
Nie. Dobra. A teraz już mogę się udać na Skellige i kończyć tę zabawę, aczkolwiek... I tak chcę się udać na Skellige, ponieważ tak jakby mam tam całą masę rzeczy do zwiedzenia. Zresztą tutaj też mam całą masę do, do zwiedzenia. Ja pierdzielę, do ciężkiej cholery! Nowe eventy, czy po prostu zapomniałem o tych starych? Po prostu się pojawiły te... No. No tak czy inaczej czekam jeszcze trochę zwiedzania, zanim ruszę na Skellige, bo no tak jakby nie skończyłem tutaj wszystkiego. Przecież nie mogę sobie pozwolić na to, prawda?